Dzień dobry, jestem dzisiaj z Adasiem na grzybach. Ad Adam poprosił, żebyśmy pojechali razem na grzyby, bo prowadzi kanał i potrzebuje materiałów do tego, żeby robić piękne filmy o grzybach i pięknych lasach.
Pozdrawiam wszystkich i poznawać wspaniałych ludzi,
I poznawać ludzi fajnych.
którzy super robią.
My jesteśmy już po takim grzybobraniu. Tutaj kania. Adam mówi, że kanie wszystkie mi odda, bo on kań już nie.
Grzyby też oddam.
<laughs> No, także e, taki mamy dzisiaj dzień e, fajny.
<laughs>
E, no cóż, e, też sobie pamiątkę z tego spotkania krótką zrobię, bo Adam to duży film nakręcił. Ja to tylko takie szczątki u mnie będą.
Ale jeszcze będzie dużo grzybów, to zaraz będzie większy film.
<laughs> No.
Liczymy na to.
Także Adam jest pasjonatą grzybów, grzybobrania. I zobaczcie, spotykamy się. Fajni ludzie na YouTubie się spotykają. Później się spotykają w realu. I spędzają fajny czas, dzielą się. E, tak.
Doświadczeniami.
Tutaj weszliśmy w taki las e, typowo kołpakowy i podgrzybkowy, ale na razie tylko kanie, więc ja zadowolony jestem, Adam mniej. <laughs>
Nie, ja z każdego grzyba dobrego jestem zadowolony.
Żarty, żarty muszą być też. I tak sobie chodzimy.
Chyba z tamtej strony. A którą teraz idziemy?
Ja tutaj pójdziemy tak chodzisz tam, nie? Żeby, no.
Tamta?
Bo te kołpaki to tam przy brzegu będą rosły bardziej. Gdzie jesteśmy? W lasach, e, w lasach koło e, Suraża. Dobra, przejdziemy te chaszcze i coś może się wynurzy za tymi chaszczami. Na razie. Istne Eldorado pięknych, e, takich świeżutkich e, kań e, leśnych. Ja uwielbiam te leśne, już nieraz mówiłem, że leśne mi smakują lepiej niż te łąkowe. Tamte łąkowe to takie są gumowane, a te leśne to są takie super ekstra. Adaś mi mówi, zaraz ci wynajdę więcej. Także razem lepiej się zbiera. Niektórzy wolą jedne grzyby, inni wolą drugie. O, tu nawet dwie są kanie, tylko ta jedna malutka. Hmm. Co smutnego muszę wam powiedzieć, to to, że podgrzybki się kończą. Są już takie podpleśniałe, stare u nas w lasach tych. No, zasmuciło mnie to bardzo. Tutaj weszliśmy, tak jak powiedziałem, żeby zobaczyć jeszcze tych podgrzybków. No,
Mam pięć prezentów dla ciebie.
no, same kanie Adam dla mnie znalazł.
Sześć. Pięć Siódmy.
Ale obrodziły te kanie w tym roku, co?
Prawda, zobacz, tutaj jedno.
No.
Proszę bardzo.
Widzicie, jak się zbiera grzyby?
Pozdrawiam wszystkich widzów Darka.
Widzicie, jak to jest?
Ekstra.
Tak jest z fajnymi ludźmi.
Bardzo. I ta przyjemność pójść do lasu.
No. O, kolejne. Nie, to rzeczywiście kanie. Teraz okres na kanie jest niesamowity. Miałem, miałem właśnie plan.
Do samochodu.
Miałem plan zrobić film o kaniach albo wstawić coś starego, bo obrodziły niesamowicie, ale nie ma potrzeby, bo jest świeży film.
Czym tam?
Tak, tylko wyjdziemy do ulicy i będziemy drogą szli, bo przez te chaszcze nie będziemy przechodzić.
Dobra. To może być skrajem przejdę zobaczyć.
Dobra. Adam ma kanał o grzybach. Dokładnie nie znam nazwy, ale ja spiszę sobie to w opisie filmu wstawię. Adam, jaki ty masz, jak się kanał nazywa?
E, DreamsByShey.
Co?
To, to prawda angielska nazwa.
No.
DreamsByShey. Mam nadzieję, że Darek napisze. Ale też w środę będzie takie losowanie. Będę miał do rozdania dla subskrybentów dwa takie noże, dwa kosze, trochę inne co prawda, i książkę.
Ła. Ło.
I wystarczy zasubskrybować kanał i to tyle.
W, w opisie filmu wstawię wszystko.
I dobrze. I takie noże fajne Opinela. Darek jeden dostał.
Ja jednego ci dostałem. Na samym początku.
<laughs> Pozdrawiam wszystkich widzów.
Nie wiem za co. No, nie wiem za co.
Idziemy dalej.
Nie wiem za co. Na koniec film, filmu.
Jak to nie wiesz za to?
Na, na koniec dnia powinien mi dać taki nóż, a on mi na początku dał.
Za to, że... Żebyś mógł go sprawdzić od razu.
No, a tak, właśnie. O, i tu lubimy takimi sobie drogami. O, tam dużo białych jest, ciekawe. Pewnie sromotniki pewnie, nie?
Ale, ale to, to chyba albo te cytrynowe, ja na, na nich się
Tak, ja też je tak do końca nie rozpoznaję. Dla mnie to jedno i to samo, ten cytrynowy i ten sromotnikowy, ale jak coś widzę białego, to idę. Tak, tak jak żeśmy się spodziewali. No i to dzisiaj y, dzień piękny, żeśmy byli w dwóch miejscach pierwszych. To tam było w miarę fajnie. Tutaj y, przyjechaliśmy z nadzieją, że będzie podgrzybków więcej, ale niestety nie ma. Nie jesteśmy zdziwieni, bo zauważyliśmy, że te podgrzybki są już poobiadane, niektóre popleśniałe. Chyba za chłodno, za zimno u nas jest. Słyszymy, na południu Polski są upały, wręcz można powiedzieć, i tam pewnie wybuch grzybów jest, a u nas na wschodzie, no niestety, musimy się pogodzić z tym, co jest.
Ciężko wyjść z lasu dla nas. On tak samo i ja nie potrafimy. Jak już wejdziemy do lasu, to gotowi jesteśmy chodzić do upadłego. Chodź, Adaś, tutaj! Muszę Adama pilnować, bo on tego lasu nie zna. I trochę muszę mieć orientację, gdzie on jest. To się nazywa, jak to mówią, odpowiedzialność za drugiego człowieka. Adam chodzi lasem, nie odpuszcza. Ja to czasami sobie wyjdę z lasu, bo chcę przejść się troszeczkę dalej, posunąć, nie przez te chaszcze. Adam mówi, że on lubi korzystać i każdy fragment lasu chce wykorzystać. Z czym się nie dziwię. Znaleźliśmy tu jednego kołpaka, czyli to, co w puszczy, tam pod Puszczą Białowieską się dzieje, to jak najbardziej zrozumiałe. Tutaj też są te kołpaki, ale stare, przerośnięte, więc ludzi dzisiaj nie ma po świętach. No po prostu nie ma. Pusty las, tam dwa, trzy samochody żeśmy widzieli. Jednego grzybiarza na podgrzybkach widzieliśmy, też nazbierał tyle samo co my. Z jednego miejsca, także jakbyśmy zsumowali, to byłoby fajnie. Uff. Pewnie będziemy się zaraz zwijać, zbierać, bo nie ma tutaj. Nie ma tutaj. Ja bym chciał przejść do nas do końca, bo byłoby to dla mnie miarodajne. Adaś i chodzi, się cieszy, zadowolony jest. Tak.
Nie mam żadnych prezentów niestety.
Ty, i tak dużo. I tak dużo.
To może w tamtą stronę tam fajnie wygląda, Darek.
Powiem Ci tak, w tym lesie ja znajdowałem koźlaki dużo. Tutaj są takie las poorany, ale, ale ciężko go się przechodzi.
Widzę właśnie. A jakbyśmy szli takimi pasami w tamtą stronę?
E, tam jest trochę rzadziej, to byśmy przeszli do takiego e, sosnowego.
Mhm.
A, no chodź.
Prowadź, prowadź, ja będę szedł za tobą, albo obok. Właśnie, chciałbym powiedzieć, że to jest czysta przyjemność.
No.
Z Darkiem iść. Dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałem. Interesujących. Wszystko jest super.
Miło sobie.
Wymieniać się doświadczeniem.
No. Trzeba sobie pomagać.
Właśnie, to jest bardzo dobre. Bardzo dobra puenta.
W dzisiejszej nocy mieliśmy e, skarba w domu. Córka zostawiła do opieki e, syna trzy miesiące i musieliśmy się z żoną zajmować. No. Co tam masz?
Mam dla ciebie kolejny prezent.
A, pewnie kanie.
Nie.
No i o trzeciej w nocy trzeba było wstać, nakarmić z buteleczki. Popłakał, popłakał. Ululało się.
Proszę, pierwszy.
Ano?
I tu dwa.
A ty czemu nie zbierasz?
Ostatnio Darek mi prezentował, to teraz ja.
No dobra, niech ci będzie. Fajnie takie, fajnie takie prezenty.
Do filmu. O, następny.
Takie prezenty dostawać to jest, e, wiecie co? Super sprawa. Ten to nie stary. No to zobaczcie, weszliśmy w ten las podgrzybkowy i on się jednak ciągnie. Właściwie ten podgrzybkowy, Adam, ten podgrzybkowy to dopiero się zacznie.
No to super. Żebyście nie myśleli, drodzy widzowie, że tylko dwa. Mamy jeszcze dwa.
O kurde. Ale grzybobranie dzisiaj jest fenomenalne po prostu. A daj zbieraj dla siebie trochę, no co ty?
Ja mam, ja mam, naprawdę. Mam. Kanie wczoraj jadłem, została jedna. Dzisiaj ją zjem, więc Darek ma już dzisiaj, ja wiem, tych kań. Co prawda nieduże, ale kilkanaście sztuk.
Ja to nie wiem. No, pierwszy...
O, zobacz, jak stoi pięknie.
O kurde.
A tu kania też też.
Ta kania jest nierobaczywa. Ładna. Tylko potrącona przez kogoś, ale ładna.
Może przeze mnie.
Biorę ją. Biorę ją. Adam mi pokazuje ładne grzyby i odstępuje. To jest fajna współpraca.
Jak ktoś filmuje, to trzeba się dostosować. O, zobacz, proszę bardzo.
Widzisz?
Jaki grzybek? Tego utnę wysoko, bo ma nóżkę taką już e, sinowatą. Zobaczymy. To ja kończę, bo nie chcę nadwyrężać zbiorów dla Adama. Pozdro...
Nie, nie, ja już tyle zapraszam na, jakbyście mogli wejść na moje filmy, bo tam jest dużo takich fajnych prawdziweczków i innych takich ciekawych filmów z różnymi osobami, dlatego cieszę się, że Darek przyjął zaproszenie, czy ja, przy... ja, ja poprosiłem o tak, żeby do niego przyjechać i powiedział, że właśnie, cieszę się z tego powodu.
Wszystko będzie jak należy zrobione.
A grzybki to jest drugorzędna sprawa, naprawdę.
Po...
Ludzie są ważni.
Pozdrawiamy serdecznie wszystkich. Hej.
Ja też pozdrawiam. Hej.
Cześć.